Cześć! W poprzednim filmie pokazaliśmy, jak zintegrować konto BL Paczka z systemem Base.com. Dziś zrobimy kolejny krok. Pokażę Ci, jak szybko i sprawnie nadać swoją pierwszą przesyłkę bezpośrednio z panelu Twoich zamówień w Base.com. Jeśli jeszcze nie masz skonfigurowanej integracji, link do instrukcji znajdziesz w opisie tego filmu. Zaczynajmy! Zaloguj się do swojego konta w Base.com. Z menu po lewej stronie wybierz Zamówienia, a następnie Lista zamówień, aby przejść do listy swoich sprzedaży. Możesz nadać przesyłki masowo, zaznaczając kilka zamówień na liście lub pojedynczo. My, dla przykładu, wejdziemy w szczegóły jednego zamówienia, klikając w jego numer. Na karcie zamówienia w sekcji Przesyłka znajdziesz ikonę BL Paczka. Kliknij ją, aby otworzyć formularz nadania. Większość danych, jak adres odbiorcy, powinna być już uzupełniona na podstawie informacji od klienta. Naszym zadaniem jest wybrać odpowiednią usługę kurierską, np. InPost Paczkomat. Teraz uzupełniamy szczegóły przesyłki, jej wagę oraz wymiary. Pamiętaj też, dla każdej usługi mogą być dostępne usługi dodatkowe. W przypadku InPost Paczkomaty mamy na przykład możliwość nadania przesyłki bez drukowania etykiety. Po zaznaczeniu tej opcji kod nadania zostanie przesłany na adres e-mail nadawcy. Gdy wszystko jest gotowe, wystarczy kliknąć przycisk Nadaj paczkę. System połączy się z naszym serwisem i w mgnieniu oka wygeneruje etykietę. Przesyłka została poprawnie utworzona. Aby ją pobrać, kliknij w przycisk Etykieta. Etykieta otworzy się w nowym oknie, gotowa do wydruku. I to wszystko. Jak widzisz, nadawanie przesyłek przez zintegrowane konto Base.com jest niezwykle proste i szybkie. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz pod filmem. Do zobaczenia.